Nie spojrzeć tam, wciąż widzę Cię, Twa miłość mnie uwiodła. Jezu, jakże to możliwe jest? Gdzie nie spojrzeć tam, wciąż widzę Cię, Twa miłość nie. Izrael swemu Panu dziś, śpiewa Izrael swemu Panu dziś. Śpiewa, śpiewa, śpiewa Izrael, śpiewa, śpiewa Izrael, śpiewa, śpiewa Izrael, śpiewa, śpiewa Izrael. I Panie mego serca i oczy się, Panie, ogarnia mnie.
Brawo! Musimy uważać, bo troszkę tutaj betonowo. Ogonie nie daj z tej strony po nagrody. Tak, a dzieci jeszcze się bawią.
Ci dwaj apostołowie i wygrał święty Maciej. Dzieje apostolskie, pierwszy rozdział, 15 do 26 rozdziału.
Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go.
Oto ja, służebnica Pańska. Słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Właśnie tak miłuj Boży świat. Właśnie tak.
Chwilę przeżyłeś w swoim życiu, czego pięknego doświadczyłeś. I Pan Bóg mówi właśnie, że dałem to Tobie, dlatego że kocham Ciebie, że moje
I odtąd patrzy na ciebie z taką miłością i na mnie, jakby nikogo innego nie było na świecie. I z takim zachwytem, bo jestem Jego dziełem.
jest warunek, żeby otrzymać Ducha Świętego. Powiedz teraz: przyjdź Duchu Święty. Przyjdź Duchu Święty, napełnij moje serce, wypełnij mój umysł, moje wnętrze. Oddaję Tobie całe moje życie. Przyjdź we wszelkie momenty mojego życia. Napełnij mnie swoją obecnością. Oddaję Tobie moje plany. Napełnij moje serce.
Wszystkie narody śpiewajcie, radosnym głosem śpiewajcie.
Królowi. Śpiewajcie, wszystkie narody, śpiewajcie, radosnym głosem śpiewajcie Królowi. Bo Bóg króluje nad narodami, bo Bóg zasiada na swym świętym tronie, gdyż Bóg jest królem całej ziemi, więc wy śpiewajcie, śpiewajcie.
We wspólnocie Bóg powołuje nas do zbawienia, nie razem, ale abyśmy się troszczyli nawzajem o siebie, o swoje zbawienie, poprzez modlitwę, sakramenty i wzrastali. Każdy jest inny i to jest tak jak z ogrodem, że jest wiele kwiatów i każdy ma swoje piękno. I tak samo Pan Bóg nas pragnie, abyśmy wzrastali i tworzyli Jego piękny ogród, Jego królestwo już tutaj na ziemi poprzez wspólnotę Kościoła.
To wykonało się, szatan pokonany, Jezus złamał śmierć i moc, Jezus jest Panem. Alleluja, po wieczne czasy, Królem królów jest. I mocno! Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, tylko Jezus jest Panem, Jezus jest Panem, On jest Panem ziemi też.
Uznajmy swój grzech, bo jesteśmy wszyscy słabi. Nikogo nie ma, kto powiedział, ja jestem mocny. Wszyscy tak naprawdę mamy jakiś oścień w swoim sercu. Wszyscy mamy coś, co tak naprawdę nas ciągle od Pana Boga odpędza.
Speak to me. I want to feel you. I need to hear you. You are the light.
Podskakuję do nieba przez całe życie. Myślałam, że się zbawię swoimi modlitwami, swoimi różańcami, różnymi takimi wiernościami Panu Bogu, wysiłkami moimi własnymi. Nic z tego. Grzech był ode mnie silniejszy, dopóki nie przyszłam do Niego i nie powiedziałam: Panie, nie daję rady. To jest ulubione zajęcie Pana Boga. Doprowadził Mojżesza do Morza Czerwonego. Z tyłu pędziły Faraona wojska, tak, tumany kurzu. I co? Pan Bóg z nieba się uśmiechnął i mówi: to co, Mojżesz, mogę wkraczać? Zginąć na krzyżu, a Ty zamiast mnie to zrobiłeś. To jest chrześcijaństwo, kiedy sobie zdam sprawę, co On dla mnie zrobił. To wtedy po prostu idę na przepadłe za Nim, bo już mnie nic innego nie pociągnie. Amen? Amen. Prosimy dalej.
Jesteś życiem mym, więc każdy ruch robię Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Przeponą jesteś drogą mą, więc każdy krok robię Tobie, Jezu, Ty pozwalasz wciąż oddychać mi. Chwalę Twojej łaski, Panie, gdzie nie spojrzę tam, wciąż widzę Cię, Twa miłość nie uwiodła. Jezu, jakże to możliwe jest.
Większy od grzechów, większy od wszystkiego. I teraz właśnie w tej sytuacji, kiedy wydawać by się mogło, że grzech zapanował w moim życiu, że diabeł wszedł i jestem jego marionetką, jestem zniewolony przez grzech, przez to, że nie mogę się wyswobodzić. Przychodzi Jezus i On pyta, czy wierzysz we mnie?
Ja wierzę, że Jezus mnie zbawił. To jest moja nadzieja na to, że będę szczęśliwa, że jestem szczęśliwa, że będę szczęśliwsza. Ja wierzę, że Jezus przyszedł na ten świat, aby mnie zbawić, aby umrzeć na tym drzewie krzyża i przebić mój grzech. I mnie, bo ja tam właśnie powinnam być.
Dzisiaj wybrałeś, my nie wiemy co, to Pan Bóg wie, co ci się dostało. On ci to chce powiedzieć. Przeczytaj to, zachowaj i zapamiętaj, co Pan Bóg do ciebie dzisiaj mówi. I jeszcze raz, bo już nie będę miała okazji, gorąco, gorąco, gorąco dziękuję Wam. Dziękuję dziewczynom i lektorowi, którzy tutaj przedstawiali nam te scenki. I dziękuję księdzu i dziękuję Wam, żeście przyszli.